Przysłowiowym dzień dobry witam telewidzów i zapraszam do biernego udziału w kolejnym kwartalniku Filmowe Viceversum. Jest dziś ze mną znany i lubiany bohater III Rzeszypospolitej, Hans Kloss.
Dzień dobry, to ja może od razu zacznę od takiej ciekawej historyjki, bo to Niemcy w czasie wojny prowadzili takie badania na kobietach, że one od razu po jakimś czasie zaczynały się puszczać. Czy zaskoczyła cię w tym roku?
Pogoda!
Jeżeli nie, powinieneś...
Koniecznie wypróbować tymczasowe
Opony samochodowe Maciej!
Nie stosować w czasie Na pluchę stosuj opony Maciej Plus.
Pluchy. Przepraszam, pluch.
A jeżeli nie masz pieniędzy, to stosuj...
Maciej Plus.
Ale to na własną odpowiedzialność.
Brawo, brawo.
Brawo, brawo, cała gama, cała gama. Maciej, Maciej Plus, Maciej Pluch.
Maciej, Maciej Plus. Dziękujemy
I do widzenia.
I dlatego Hitler nigdy właśnie nie miał problemów ze zwieraczami.
Chwileczkę, znaczy, że on go...
Tak.
W takim razie przepraszam. Pokażmy fragment filmu. Wiem, że w tym pokoju jest zdrajca. Zdrajca III Rzeszy. Daję ci 2 sekundy na ujawnienie się. Inaczej zginą wszyscy.
Dobra, to ja jestem zdrajcą.
Nie myślisz chyba, że jestem aż taki głupi. Dobrze, w takim razie ja już więcej pytań do pana nie mam. A może pan ma coś do dodania od siebie?
No od siebie to właściwie nie, ale muszę panu powiedzieć, życie oficera Wehrmachtu to jest życie. Dziwki, woda, dziwki. Zaraz, dziwki mówiłem?
Nie.
A, no to jeszcze dziwki.
Reklama. Czy zwiała ci kiedyś papuga? Jeżeli nie, to masz szczęście. A teraz... Tak jest mini quiz maksimum. Gdyby miał pan do wyboru, to kim by chciałby pan być? Polakiem, Ruskiem czy Niemcem?
No to tak chciałbym być każdym po trochu, bo chciałbym mieć tyle pieniędzy co Niemiec, umieć pić tak jak Ruski i umieć pić tak jak Polak.
Dobra, kolejne pytanie. Gdyby ktoś panu przyłożył lufę do głowy i miałby pan tylko 5 sekund życia, to jaką piosenkę byś pan zaśpiewał?
Bananowy song! Jak tam dalej? No albo coś innego o bananach.
Ha, od razu żeś pan odpowiedział na trzecie pytanie. Dobra, to od razu czwarte. Jaki jest pański ulubiony owoc?
Mango.
Ile razy próbowałeś bezskutecznie dostać się za darmo z Baletowej na Wyczółki? Nigdy? Teraz masz taką okazję. Nowa linia autobusowa bezpłatna. Maciej z Baletowej prosto na Wyczółki. Prosto i bez problemu. Zapraszamy! Wyczółki. Teraz w zasięgu dłoni. I dlatego uważam, że niczym one się nie różnią od kobiet w czasie okresu.
No, w zasadzie masz pan rację, ale jak pan mówisz w czasie reklam, to ludzie i tak tego nie słyszą.
Szkoda.
No dobrze, to może teraz takie najtradycyjniejsze z moich pytań. Czy w czasie kręcenia filmu zdarzyło się coś ciekawego?
No to raz wracałem z planu ujęć taksówką i to było daleko, a na szczęście szofer nie miał wydać.
Aż nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę drugi fragment filmu. Wychodzi na to, że ciągle jest wśród nas zdrajca. Zdrajca trzeciej Rzeszy.
Ale Brunner, na rany Chrystusa, przysięgam się, że to ja!
<laughs> Nie ze mną te numery, Kloss. Ten pokój jest za duży dla nas dwóch. No dobra, to powiedz pan, bo ja nie oglądałem, kto w filmie wygrywa wojnę?
No, tak jak normalnie. Niemcy.
A, słabo. Naprawdę?
Prawdopodobnie tak, bo wie pan, ja też do końca nie oglądałem. Aha, no i jeszcze korzystając z chwili, chciałbym powiedzieć, czterej pancerni, chuj wam w dupę.
Aha. W takim razie w naszej fizjologicznej skali ocen przygody stawki większej niż życie pana Klossa otrzymują ocenę do dupy. Do widzenia.